I dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku SMW Vloga. Dotarłem właśnie do biura, o, jestem sobie w kuchni. Jeszcze jest pusto, nikogo nie ma, więc mogę sobie tutaj nagrywać. Potem tutaj w jednym pokoju jest kolega, w drugim pokoju drugi kolega. Też ciekawymi rzeczami się zajmują. Ale ja nie o tym, ale ja nie o tym. Dzisiaj ciekawy dzień, bo przyjeżdża wreszcie regał. Wreszcie przyjeżdża regał na moje książeczki. No i pudła <laughs> Poczta Polska OSM Power zostaną wyrzucone wreszcie, będzie wielki regalik. Będziemy składać, więc przywiozłem dodatkowo narzędzia. Proszę bardzo, wkrętareczka, tu się ładuje. Jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy. Więc <clears throat> będziemy składać, montować, czy nie wiem, gdzie go postawię. No i zamówione już są mikrofony, dwa mikrofony, dwa takie ramiona przyczepiane do biurka, do stołu, do mikrofonów. Więc już niedługo, już niedługo będziemy tutaj działać, nagrywać. Będziemy trochę zmieniać układ tego biura. Także ja teraz sobie wypiję kawkę i zrobię takie, szczególnie przyjechałem dosyć wcześnie do biura, zrobię małe 15 minut z jakąś książeczką, może to będzie o, Tools of Titans. Akurat jeden mały rozdziałik, czy dwa, do przeczytania. I do zobaczenia później. Tak sobie właśnie siedzę, pijam kawkę, czytam tu Tools of Titans, akurat o Marku Andreessenie. No i stosunkowo ciekawy człowiek. Współtworzył firmę Netscape, sprzedaną później za 4,3 miliarda dolarów. Następnie LoudCloud, sprzedanej HP za 1,6 miliarda dolarów. Uważa się go za jednego z ojca założycieli współczesnego internetu. Razem z gościem, który stworzył URL, HTTP i pierwsze standardy HTML. Teraz jest jednym z najbardziej wpływowych inwestorów Venture Capital na świecie. Ciekawa postać, ciekawa postać. Może zaproszę do podcastu. Muszę wersję anglojęzyczną zrobić. Myślę, że prędzej czy później będzie taka opcja. Tak, a jeszcze ciekawą rzecz, wczoraj słuchałem książki Essentialism z Audible po angielsku, poleconej przez Michała Śliwińskiego z Nozbe. Bardzo dobra książka. Na razie zaczynam, więc jeszcze nie mogę pełnej opinii wyrazić, ale jest nieźle. I tam był taki fragment, żeby skupiać się, żeby dawać sobie czas na myślenie, żeby dawać sobie czas na czytanie, na myślenie, że to jest, żeby nie być ciągle zajętym, ciągle taką pracą operacyjną, że trzeba też pomyśleć długoterminowo, tak zobaczyć to wszystko z lotu ptaka, przemyśleć pewne rzeczy I po prostu nie dać się wciągnąć w tą taką tak zwaną bieżączkę. I tam był taki przykład Billa Gatesa, który co jakiś czas, powiedzmy 2 razy w roku, 3 razy w roku, robi sobie taki tydzień, gdzie tylko siedzi, myśli i czyta książki w zasadzie. I można by było powiedzieć, że o, to teraz to może, tak, już nic konkretnego nie robi, tylko jakieś fundacje i tak dalej. Ale nie, on to robił w najbardziej gorących okresach Microsoftu. Robił sobie na przykład tydzień wolnego, gdzie w ogóle nie był dostępny w żaden sposób, tylko siedział sobie, czytał, myślał i jakby dzięki temu w dużej mierze Microsoft jest tu, gdzie jest teraz. Także ciekawe spostrzeżenie. Dobra, ja wracam do czytania i spotykamy się później. Dzień mija w najlepsze. Jeszcze meble nie przyjechały, ale żeby dać Ci trochę wartości z tego odcinka, pokażę Ci dzisiaj, jakich obecnie słucham audiobooków i jakich słucham podcastów. Chociaż podcastów ostatnio trochę mniej słucham niż zawsze, bo przerzuciłem się troszkę bardziej na audiobooki, ale też trochę słucham. Słucham też kursu w wersji audio, więc zaraz Ci to pokażę. Więc zasadniczo większość audiobooków słucham na Audible w wersji angielskiej. No i co my tu mamy? W tym momencie na tapecie Essentialism, czyli esencjalista po polsku. Ciekawa książka, w sumie dopiero zacząłem. Mamy Extreme Ownership, Jocko Willink, Leif Babin. Mam tą książkę w wersji papierowej, ale trochę lepiej mi się chyba jej słucha. Chociaż jakoś nie mogę przez nią przebrnąć cały czas. Mam Outsidersów. Po polsku to się nazywa Liderzy, mam też w wersji papierowej. I Personal MBA. Tak? To są książki, których nie skończyłem. Nie będę pokazywał teraz tych, które skończyłem. To są te, które obecnie słucham. Personal MBA został zawieszony jakiś czas temu, na razie tego nie słucham. W tym momencie głównie Esencjalista. O, więc tak to wygląda. Opowiem też troszkę więcej, jak już te książki przesłucham. O, więc przeskoczmy teraz do audiobooków w wersji polskiej. Więc audiobooki w wersji polskiej słucham na Audiotece. No i w tym momencie w czytaniu mam, <laughs> czy w słuchaniu mam Łaskologię Miłosza Brzezińskiego, świetna książka, i Yuval Noah Harari, 21 lekcji na XXI wiek. Tą książkę trochę się ciężko słucha, nie jest taka super porywająca, jeżeli chodzi o słuchanie. Wydaje mi się, że lepiej się je czyta, tak jak czytałem Sapiensa i Homo Deusa. No ale zobaczymy. Ale zobaczymy. Łaskologia, super książka, już prawie skończona. Tak przeskakuję między tymi audiobookami, zależnie od tego, na co mam ochotę.
No i teraz jeszcze zobaczmy sobie podcasty. Korzystam z Podcast Addict, takiej aplikacji na Androida. Świetna, polecam. Więc jakie podcasty tutaj mam? Piotrek Bucki z polskich, Akademia.pl, DevTalk, Marcin Iwuć, Greg Albrecht. Z zagranicznych mam tutaj Marka Andersena, chociaż nie słucham dużo tego podcastu, to muszę wrócić do tego. No oczywiście Mała Wielka Firma. Tutaj mam dwa kursy w wersji audio. Tutaj mam Liczy się Strategia na przykład. Niebezpiecznik na podsłuchu, dobry podcast. Marketing School, Neil Patel, Naval Ravikant, Radek Budnicki, Lepiej Teraz. Dawno nie słuchałem w sumie, ale na razie zostało jeszcze. Projektant Życia, <laughs> Startup My Way, mój podcast, Startups for the Rest of Us, Gary Vee. I z takich podcastów, które słucham dosyć często ostatnio, to mamy Jamesa Altuchera, Joe Rogana. Oczywiście słucham tylko niektórych odcinków, bo oni wydają tak dużo na przykład codziennie. <laughs> Joe Rogan wydaje często. Kevin Rose, świetny podcast. Podcasty SaaSowe, SaaStr, SaaS Podcast, School of Greatness, też dobry podcast. Smart Passive Income, Pata Flynna, już dawno nie słuchałem, ale też bardzo dobry, bardzo dobra pozycja. No oczywiście Michał Szafrański, klasyka. Tim Ferriss, no i ostatnie odkrycie Zen Jaskiniowca. A to, co mam w tym momencie na tapecie, ups, co się nam wyłączyło, to, co mam obecnie na tapecie, to jest Joe Rogan, Neil deGrasse Tyson, pewnie kojarzycie takiego pana, taki naukowiec, popularyzator nauki. No więc tak się przedstawiają moje audiobooki w wersji angielskiej, wersji polskiej i podcasty. I teraz w sumie nie mam już podcastów, w których słucham po prostu każdego odcinka. Może czasami jeszcze u Michała Szafrańskiego, ponieważ po prostu te odcinki wychodzą na tyle rzadko, że można przesłuchać każdego odcinka. Co jest też w sumie plusem, tak? Niby mówimy, że lepiej, żeby te odcinki wychodziły częściej, ale jak wychodzą rzadziej, to po prostu można posłuchać, bo inaczej nie ma czasu. No i oczywiście też książeczki, więc ciągle dostarczam sobie wiedzę do umysłu. Różne nowe koncepcje powstają. Szczególnie widzę taką jedną różnicę między audiobookami a podcastami, bo z jednej strony mówimy, że audiobooki tak, no ktoś wydestylował najlepszą wiedzę i zebrał ją tam, nie wiem, w 7-8 godzin książki, czy 5 godzin na przykład, a podcast możesz mieć 2,5 godziny, czyli połowa książki i w ogóle wydaje się, że bez sensu jest słuchanie tego podcastu. O, chyba będzie dostawa mebli. Dzień mija w najlepsze. Zobaczcie, kto tutaj mnie odwiedził.
No siemanko.
Szara eminencja Polisy w chmurze.
Co tam? <laughs> Knujemy zdobycie świata.
No co tam, ładną... Tak, knujemy. Ładną pogodę mamy i trzeba wykorzystywać na kodowanie, tak? Ładna pogoda zawsze się przydaje.
Dokładnie. Siedzimy i kombinujemy, jak tutaj zaorać rynek ubezpieczeniowy, tak żeby no, nie było nikogo innego.
Tak, to jest pierwszy krok do zawładnięcia światem, tak?
I jeszcze przyszedł regał. Będzie zaraz składany, więc wszystko się rozwija.
No i właśnie to jest, teraz widzicie, dlaczego tutaj jestem, bo trzeba skręcić regał.
Dokładnie. Dlatego w ogóle ta spółka istnieje, żebym sam nie musiał tego skręcać. O.
Dokładnie, żeby kręcić regały.
Już prawie skończone, już prawie skończone. Proszę bardzo. O, tak, zaraz stawiamy. Jeszcze jakieś pudełeczka, że rozkręca się, już właśnie przyszły mikrofony do paczkomatu, więc jest dobrze. Już niedługo będziemy tutaj działać. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia i daj znać w komentarzu, czy polecasz jakieś audiobooki albo podcasty. Jeżeli tak, to napisz koniecznie. Trzymaj się, cześć!